Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Fortnite'a. Dzisiaj będę patrzył, coś zmieniło się po aktualizacji, która ważyła czternaście gigabajtów. <clears throat> Na pewno pojawiło się też dużo skinów i są nowe rzeczy, takie jak złoty banan. Wytnij to tutaj. Jak złoty banan. I wiele, wiele więcej rzeczy, takie jak na przykład też y, Tomigan mityczny, y, y, też jest, y, no, jak się nazywa, y, ty, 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 no, ten rewolwer. I właśnie umieram i mam, znalazłem tego banana, który daje leczenie i takie super bieganie chyba, a nie, nie zjadłem go. A teraz go zjadłem. I on daje takie super moce, jak daje medalion tego Zeusa. Takie bieganie, ale takie bieganie. Większe, większe, no, nie, większe skaka-, większe skakanie, o. Um, coś tutaj fajnego? Nie, ja bardzo bym chciał znaleźć to rękodzieło. Nie używałem tego rękodzieła jeszcze, ono jest chyba trudne do znalezienia teraz, bo bardzo często je znajdowałem albo w skrzynkach właśnie na pociągu, albo na wyspach. Ale wyspy dopiero respią się w tej strefie, na pociągu właśnie zabrał skrzynkę. Staram się chłopa zabić, może się zabić chłopa, który ma fioletowe itemy, bo to się kolejna rzecz, która się zmieniła, czyli jakby zwiększenie drop, lepszych dropów z, tych, z tego pociągu, bo wcześniej wylatywały same niebieskie itemy, a teraz wy, wylatują fioletowe też. Kiedyś się tak zdarzało, ale to tak rzadko. O, pociąg, nie wiem, on zwalnia czy ten. Może ten ziomek ma y, rękodzieło? Nie pamiętam, jak to się nazywa po, po nim angielsku. Yy, próbuję sobie przypomnieć, ale nie jestem pewien. To przypadkiem nie był właśnie... Nie, rewolwer nie. Kurde, nie wiem. Napiszcie w komentarzu, jak pamiętacie, jak, to się, jak ta broń się nazywała. Ja lecę tutaj na chłopa, może akurat on trafił z tego.
Hop, tym akurat. Bo on teraz <clears throat> jest właśnie w jakiejś takiej innej swojej odsłonie. Mo- można do niego teraz przyczepić też celownik, y, jaki, y, magazynek. <clears throat> I chłopa nie ma. Pociąg tylko wziął i... O Jezus. Dobra, oby ten pociąg jak najszybciej się zregenerował. On w ogóle... A nie, nie. A? Nie. On zebrany jest, ale ma ten takie skrzydła, znaczy kolor ma taki żółty, jakby nie był zebrany. <clears throat> A właśnie, jakbym strzelił tak, to by leciał w tam. O. Tam walnie to. O, co to za pociąg? Dobra, zostawiam go. <clears throat> Mnie teraz interesuje bardziej e, ten dzieło niż ile może się ładować skrzynka. Ja nie mogę. Skrzynko, skrzynko, otwórz się, bo zregeneruj się. Kura z nieba. Kurde, dajcie skrzynka, a nie kurę. Błagam was, dajcie skrzynkę. Regeneruję. To minęło. Potrzebuję jej życia. Co tu się stało? Tu medalion, tu medalion. O, tam ktoś jedynie wziął medalion. O, chłop. Też. Albo że przyjdzie? Ale ta skrzynka się naprawdę jakoś długo ładuje, jeżeli ona w ogóle może się jakby otworzyć, czy ona nie jest przypadkiem cały czas zamknięta. Tak to bez sensu siedzę. Moim zdaniem ona nie da się jej otworzyć. Dobra. Może wyspa się pojawi. To jeszcze zostanę tutaj. <clears throat> Wyspa się pewnie gdzieś pojawi, pojawi w tych miejscach. Wysiadam tutaj, pojadę na slajdy i na slajdach będę czekał. O! Jednak... Jednak nie muszę czekać. Znaczy nie, i tak muszę czekać, ale jednak się da. O, kolejna kura z nieba.
Ojej. Teraz jest ten, peron. Oby ten pociąg przyjechał. Jak zawsze. Znaczy tutaj pewnie mało osób jest. O, ja sobie jeszcze wynajmę tego chłopa tutaj. Tu jest chyba gdzieś chłop. Tu jest. Klucz. Chodź, glucie. Tu. Weszłeś tu? O! A. O, jest. I... <clears throat> Nic się nie sprawdziło. Nie sprawdziło się ani to, że wylatują lepsze itemy niż niebieskie. Wylatuje mniej itemów tylko. Czyli na minus sam. I jeszcze w dodatku nie wylatuje nic epickiego. No, teraz chyba bardziej pogorszyli tą skrzynkę niż ją naprawili. Co ten ziomek robi? Tu masz, podążać za mną. On zginie w strefie. Ja straciłem dwieście pięćdziesiąt golda na, na co? Na gluta, który wszedł do strefy. Hmm? No dawaj, glucie, szybciej, biegnij! Glucie! Błagam cię, dojdź. Ja, tu jest jakaś gwiazdka przede mną. Wymień się ze Złotką spostrzeżeniami na temat ucieczki Midas. Ta, pewnie. O. Czy ze Złotką powiedzieć jej, ej, bo Midas ci uciekł. A no wiedziałem. W zeszłym, w zeszłym tygodniu. Bo nikt do mnie nie strzelał, bo już miałem jedną sytuację, gdzie do tego gapiłem się i umarłem. Tam tak chłopak se leci. No, działaj! Znaczy nie. To znaczy nie. O, działa jednak. Witaj. Złotka, kontynuuj. Dobrze, do widzenia. Tu chłopy są. Tam, tam chłopiec. I są w ogóle jeszcze bańki, tam takie malutkie banieczki. Ja widziałem w meczu już, ale no niestety ich nie, nie wziąłem, bo no najlepsze, do najlepszego użytku one nie należą. O, nie wiem, co ten chłop robi. O. Kości spadł. Ja tego chłopa nie zabiję. On jest mega spocony.
Jezus, nie trafię tego chłopa. Co on robi? On... Nie no. Tomek, nie uciekaj. Ja nie chcę tak tryhardować. O Jezu. <clears throat> To jest świeżo po tym, a ja nie będę, po aktualizacji ja nie będę tryhardował. O, ziomek. O, co to jest? Takie coś widział. Kto to widział? Tu jakieś itemy fajne leżały, ale co się stało z medalionem, to... O, nikt nie wie. A nie, to on nie miał mitycznego, on miał legendarny. Ja, myśl, ja byłem pewien, że on miał legen- mityczny ten, mityczny karabin. O! Jest! Znalazłem! Rękodzieło! Bum! Bum! Jezus, tak, najlepsza broń, jaka istnieje w Fortnite, moim zdaniem. Jest to ciekawe, czy bije takie obrażenia jak kiedyś. osiemdziesiąt pięć niebieski. Jest pewnie też złota wersja, która bije też mega dużo, ale osiem, siedemdziesiąt pięć chyba bił kiedyś fioletowy, więc nawet na plus wyszło. Chyba, ale nie jestem pewien, ale coś mi tak pita w głowie, że no takie coś było. Dobra, czternaście osób zostało. Yy, polecę sobie tutaj na chłopów prawej od slajdów. Tutaj, siema. Tam chyba ktoś za mną jechał trolką. Widziałem tego. Chyba. Deo chyba. A nie, nie. Dobra. O, klucier. Też zielony. O, tu się biją. Macie dużo medalionów. Trudni, trudni za trudni. Tam, tam są. Oni się nie budują. Prawda? Nie, oni się nie budują. O! Budował coś. Dawaj. A on w tego żelka ładuje. Jezus, ten ziomek myśli, że żelek to naprawdę jakiś. Mam kolejny. Żelek, nie. Oj, dostałem bombę od chłopa. To jest, oni są głupi. O, pięćdziesiąt siedem, czyli osiemdziesiąt pięć on bije w ciało jednak. Ojeju, czyli go chyba znerfili.
Oj, dostałem. pięćdziesiąt siedem. Tam zero. On mnie chce podjeżdżać, oby mnie podjechał, bo ja, ja będę lepszy na blisko najprawdopodobniej niż on. No co jest? No ja nie mogę. Tak spami ten zipek. Dobra, podjeżdżam go. Aha. No to mnie zabił. Dobra, to na tyle z tego odcinka. Widzimy się w następnym. Cześć.